Cześć, witam Was dzisiaj w ulubieńcach października. Mamy już listopad, więc przyszedł czas, żeby powiedzieć Wam o paru fajnych rzeczach. Tym razem nie będą to tylko kosmetyki, ale stwierdziłam, że w jednym odcinku opowiem Wam i o kosmetykach, i o jakichś fajnych em, filmach, może kanałach na YouTubie, czy aplikacjach, także zaczynamy. Pierwsza rzecz, o jakiej chcę powiedzieć, e, to film na YouTubie. I jest to film z ślubu Aspyn i Parkera. Myślę, że większość z Was ogląda Aspyn Award, także nie będzie to dla Was żadną nowością, ale ostatnio właśnie Aspyn i Parker wzięli ślub um, i chwilę później wstawili film taki, um, nie tylko vlog, ale też taki film bardziej artystyczny, że tak powiem, e, właśnie z ich przyjęcia. I powiem Wam, że tak mi się on spodobał, że stwierdziłam, że muszę go um, uwzględnić w moich ulubieńcach, bo naprawdę nie dość, że jest fajnie zrobiony, to pokazuje wszystko, um, jak pięknie tam było udekorowane, jak e, w sumie tak prosto zrobione. No i ogólnie moim zdaniem bardzo ładny film, świetna w nim muzyka i warto obejrzenia. Nie jest to długie, tam parę minut, także myślę, że każdy z Was te parę minut znajdzie. No i ja się w tym filmiku zakochałam, także serdecznie polecam obejrzeć. Pozostając w temacie YouTube'a, chciałam polecić Wam jeszcze jeden kanał na YouTubie, a mianowicie jest to kanał Claudii, którą poznałam przez e, właściwie naszą sieć partnerską. Spotkałyśmy się w Warszawie. No i Klaudia filmów przez jakiś czas nie wrzucała, teraz widziałam, że nadrabia zaległości, także koniecznie sprawdźcie jej kanał, link będzie w opisie. Jeżeli jeszcze tego kanału nie oglądacie, to może Was zaciekawi, może zostaniecie na dłużej. A jeżeli tak, to koniecznie napiszcie, że jesteście od Alice, żeby wiedziała, kto tam tych ludzi wszystkich przysłał. <laughs> Kolejna rzecz, o jakiej powiem, jest to kawa i jest to kawa ze Starbucksa. I pewnie się zdziwicie, gdzie ja to dostałam, gdzie ja kupiłam Um, taką kawę właśnie ze Starbucksa. I powiem Wam, że to właśnie jak byłam z Klaudią w Warszawie, kupowałam sobie pumpkin spice latte i pani zaproponowała mi, że jeżeli kupię kawę, to moją kawę dostanę za darmo, tak? No i stwierdziłam, że w sumie fajna sprawa, chętnie sobie kupię jakąś kawę do domu, ale przecież nie mam normalnego ekspresu. No i pani mi doradziła, że jest taka kawa rozpuszczalna, która się nazywa Columbia i ona jest w saszetkach. No i powiem Wam, że właśnie na nią się skusiłam. Stwierdziłam, że skoro nie mam takiego typowego ekspresu, gdzie mogę zaparzyć sobie kawę, no to kupię sobie coś takiego w saszetkach. Tutaj tych saszetek jest dwanaście i one wyglądają zupełnie normalnie. To są takie saszetki z kawą.
Może nie jest jej tutaj jakoś bardzo dużo, ale wystarczy na jedną filiżankę, zalewacie sobie, jeszcze dolewam mleka, także jest to idealne, jeżeli chodzi właśnie o taką kawę z mlekiem. Smakuje przepysznie i ma właśnie coś takiego zapachu i smaku takiej kawy w Starbucksie czy w ogóle w jakiejś kawiarni, także to jest fajne. Nie piję jej codziennie, piłam ją dopiero parę razy, ale na pewno ją sobie zostawię na jakieś, wiecie, szczególne okazje, albo jak ktoś przyjdzie do mnie, żeby właśnie poczęstować, bo jest naprawdę e, bardzo smaczna. Planuję może kiedyś sobie kupić taki ekspres do kawy, póki co jeszcze mnie na niego nie stać, e, ale jak już sobie kupię, e, to myślę, że jak będę gdzieś właśnie w okolicach Starbucksa, e, to kupię sobie taką już kawę do ekspresu, ale póki co, jeżeli ktoś z Was lubi e, kawy i może jest zainteresowany, to polecam zobaczyć właśnie przy kasie stały takie opakowania z kawą rozpuszczalną i dla mnie to było coś nowego, bo nie wiedziałam, że Starbucks sprzedaje właśnie kawę rozpuszczalną. Kolejna rzecz, o której postanowiłam Wam powiedzieć, co jest moim ulubieńcem października, to zdecydowanie Canon G siedem X. Jest to aparat, którego używam do vlogów, ale nie tylko. Ostatnio robię nim bardzo dużo zdjęć um, i to dlatego, że jakość ich po prostu mnie bardzo pozytywnie zaskoczyła. Um, To, co mi się w nim podoba, to jasność tych zdjęć, głębia ostrości, um, ale jest też fajny dodatek, że możecie sobie kliknąć tutaj z boku. Um, Jeżeli ściągniecie sobie aplikację na telefon, wtedy połączy Wam się to właśnie z telefonem, z tą aplikacją i możecie przesłać sobie te zdjęcia i filmy prosto na telefon. Przesyłają się bardzo szybko, możecie sobie je przerobić, wrzucić na Instagrama albo po prostu komuś pokazać, gdzieś wysłać. I moim zdaniem jest to taki fajny dodatek, bo w poprzednim Canonie owszem miałam coś takiego, ale jakoś on mi się nie łączył z tą aplikacją, także cieszę się, że w końcu nowszy model działa. Ale nie tylko o tą aplikację chodzi. Bardzo dużo pytań dostawałam właśnie, czy ten aparat jest wart swojej ceny, czy jestem zadowolona z niego, jak filmy, jak zdjęcia i tak dalej. Pomyślałam sobie, że może kiedyś, za jakiś czas zrobię osobny film o tym aparacie, jakąś taką um, większą recenzję, ale na tą chwilę mogę Wam powiedzieć, że to jest mała lustrzanka, tak to ja nazywam. Jakość tych zdjęć jest bardzo dobra. Ostatnio też byłam z koleżanką na takiej mini sesji zdjęciowej, bo kiedyś bardzo często właśnie robiłyśmy sobie zdjęcia naszymi lustrzankami. Tym razem lustrzanki nie miałam i zabrałam tego Canona G siedem X i powiem Wam, że pozytywnie jestem zaskoczona. Te zdjęcia są ładne, ostre, z głębią, Tło ładnie się rozmywa, no i ogólnie jakość tych zdjęć w porównaniu do, do tego, jaki ten aparat jest mały, jest rewelacyjna, po prostu jak z lustrzanki, z jakimś super obiektywem. Także bardzo się cieszę, że zdecydowałam się kupić ten aparat. Nie ukrywam, że w większości myślałam tutaj o vlogach, o nagrywaniu dla Was właśnie jakichś takich filmów z dnia, co tam u mnie się działo, ale na pewno jest to też um, dobry aparat na jakieś wyjazdy, wycieczki, kiedy nie chcecie nosić e, wiadomo, ciężkiej lustrzanki z ciężkim obiektywem, ale chcecie też mieć ładne zdjęcia w dobrej jakości, to myślę, że taki aparat właśnie jest idealny. Oczywiście pewnie nie on jeden, ale e, póki co jest to najlepszy aparat, e, nie lustrzanka, e, jakiego używałam. Także jeżeli ktoś z Was interesuje się fotografią i poszukuje jakiegoś mniejszego aparatu, ale który nie straci na jakości, a nadal będzie robił świetne zdjęcia, kręcił filmy, czy czego tam poszukujecie, to polecam sprawdzić recenzje, jakieś zdjęcia w internecie, jakie powstały właśnie przez ten aparat, bo ja jestem pozytywnie zaskoczona. Przechodząc już do kosmetyków, to Vichy i to jest Aqualia Thermal, krem do twarzy, który znalazłam w Big Glossy. Bardzo ładny ma zapach, ale tutaj nie o zapach chodzi, chodzi o nawilżenie. Ja mam cerę suchą i ona się szybko przesusza w sezonie jesienno-zimowym, więc staram się dbać o jej nawilżenie. I wieczorem, kiedy już zmyję makijaż, ostatnio właśnie używałam tego kremu z Vichy. Wiadomo, że po zmyciu makijażu ta skóra czasami jest taka napięta, trochę przesuszona, no bo wiadomo, że ileś tam godzin ten makijaż na twarzy był. I ja wtedy mm, chcę tą twarz nawilżyć, dać jej jak najwięcej mogę, um, ale niekoniecznie nakładając dziesięć kremów na twarz oczywiście. Um, I to jest jeden z tych kremów, które są gęste, ale dosyć szybko się wchłaniają i czuć, że one nawilżają. Chodzi mi o to, że niektóre kremy są gęstsze, niektóre rzadsze. Ten należy do tych gęstszych, ale bardzo fajnie wmasowuje się w skórę, dosyć szybko się wchłania i czuć to nawilżenie. To nie jest tak, że ten krem wyschnie i za chwilę skóra jest tak, tak samo sucha jak wcześniej. E, tutaj to nawilżenie widać, może nie jest to najlepszy krem do nakładania e, przed makijażem, no bo wiadomo, że jednak trochę trzeba poczekać, aż on się wchłonie, ale zdecydowanie bardzo dobrze nawilża i właśnie lubię go używać po zmyciu makijażu, żeby tą twarz troszeczkę nawilżyć i odżywić. Rzadko albo nigdy w moich ulubieńcach e, mówiłam o konkretnej marce i wielu jej kosmetykach, e, ale dzisiaj po prostu nie mogę tego nie powiedzieć, bo Golden Rose jestem po prostu zachwycona. Nie jest to żadna współpraca, nie zapłacono mi, żeby to powiedzieć. Po prostu kosmetyki Golden Rose w ostatnich chyba dwóch miesiącach kupuję jak szalona i są to głównie produkty do ust i do paznokci.
I wszystko jest w jednej gamie kolorystycznej. Ja nie wiem, czy to widać, ale po prostu taka jesienna gama kolorystyczna i w sumie ja trochę takie różowo-bordowe kolory lubię. Najpierw chciałam Wam powiedzieć o nowym lakierze do paznokci, jaki wybrałam. O tym, jakie są świetne, jaką mają dobrą formułę i że trzymają się około tygodnia, to już mówiłam w poprzednich ulubieńcach. Ale chciałam po prostu Wam pokazać, że to jest kolor dwadzieścia dziewięć, mam go teraz na paznokciach. Jest to taki ciemne wino, takie bordo, ciężko ten kolor mi określić, um, ale ja nigdy nie nosiłam jakichś takich bardzo ciemnych um, kolorów na paznokciach, raczej to były jakieś róże, jakieś delikatne odcienie, ale w tym się po prostu zakochałam. Szukałam jesiennego koloru i to był jedyny, e, który tak mocno rzucił mi się w oczy. Kredki już Wam pokazywałam, e, chodzi mi te o matowe, e, ale kupiłam też nowy kolor. Kolor to jest zero dwa i również e, dosyć ciemny, ale kochani, po prostu ja nie wiem, ja nie wiem, co jest w tych pomadkach, ale one u mnie się fajnie trzymają, nie przesuszają tych ust, nakłada się jak jakieś masełko. Jeszcze ani razu mi się nie zdarzyło, żeby jakoś tam, wiecie, bardzo wyjechać gdzieś i nie dałoby się tego poprawić, także łatwo się je nakłada, łatwo się używa, ogólnie jestem zadowolona. O kredkach, czyli tych matowych, Wam już mówiłam, ale ostatnio też byłam w Golden Rose i zdecydowałam się kupić nową plus pomadkę i do tego wyszły jeszcze konturówki. Także jak już mówiłam, zdecydowałam się na nową pomadkę. Jest to pomadka Golden Rose Velvet Matte, odcień czternaście, mam go teraz na ustach i jest przepiękny. Zakochałam się od pierwszego momentu. Pomadka również ma taką formułę jak masełko. Jest matowa, ale jest velvet matte, także myślę, że o to tutaj chodzi, że ona tak właśnie bardzo przyjemnie się nakłada, nie jakoś tak tempo um, i delikatnie na tych ustach tak zasycha, nie ma jakiegoś takiego, e, wiecie, takiego zaschnięcia matowego, żeby to brzydko wyglądało, także to mi się podobała formuła, bardzo ciekawa. I do tego mam jeszcze konturówkę pięćset dwadzieścia dwa, pani mi dobierała i naprawdę te konturówki są bardzo dobre i trzymają się, czasami nawet pomadka już zejdzie, a ta konturówka nadal jest. A drugi zakup to była kolejna pomadka w kredce numerek zero dwa, już taki ciemny i również do tego konturówka pięćset dwadzieścia cztery. No po prostu fenomenalne. Marka Golden Rose przez ostatnie dwa miesiące u mnie króluje. Nie wiem za bardzo jak z innymi produktami, w sensie coś do twarzy, jakieś róże i tak dalej. Jeszcze nie próbowałam, ale jeżeli ktoś z Was chce mi coś polecić, to może nie w tym <laughs> miesiącu, bo mój portfel niedługo zacznie cierpieć. Chociaż te kosmetyki naprawdę są tanie, a dobre.
W każdym razie, jeżeli macie coś do polecenia, polecajcie, żartowałam. Bardzo chętnie coś jeszcze przetestuję. Póki co, jeżeli chodzi o pomadki, to by było tyle, nie chcę już więcej nic, bo po prostu tego nie wykorzystam. Ale naprawdę, jeżeli ktoś jeszcze przez te wszystkie filmy na YouTubie nie poszedł na stoisko Golden Rose i nie sprawdził, jakie te pomadki mają kolory, jakie są, to polecam, bo naprawdę są to tanie pomadki, a lepsze niż niektóre jakieś tam z Rimmela, z L'Oreala. Uważam, że są naprawdę warte uwagi. Dawno nie było u mnie aplikacji, także teraz chciałabym Wam polecić aplikację, która nazywa się Headspace. Jest to aplikacja w języku angielskim, więc nie każdemu może się spodobać czy tam przydać. To jest taka aplikacja do takiej medytacji, do relaksu, ale bez przesady z tą medytacją, w sensie, żeby ktoś tego źle nie zinterpretował. Tutaj bardziej chodzi o takie znalezienie dziesięciu minut w ciągu dnia na to, żeby o niczym nie myśleć, żeby usiąść na krześle, włączyć sobie tą aplikację, posłuchać przez te dziesięć minut, co ten pan nam tam mówi, wsłuchać się w swoje ciało, w swój oddech i odprężyć. Po prostu znaleźć dziesięć minut na odprężenie się. I ja ostatnio zauważyłam, że żyję w takim biegu uczelnia, filmy, edytowanie, uczelnia, filmy, edytowanie i nie miałam w sumie czasu na to, żeby y, tak usiąść sobie przez dziesięć minut i po prostu nic nie robić. E, Więc stwierdziłam, że muszę to zmienić i zaczęłam właśnie poszukiwania aplikacji. Ja już wcześniej ją widziałam, ale jakoś tam za bardzo no, używałam przez parę dni, potem przestałam. W tej aplikacji e, przez dziesięć minut słuchacie właśnie takiego pana i codziennie powtarzacie sobie kolejną sesję. Z tego co wiem, jest dziesięć sesji za darmo, kolejne trzeba kupić. Ja jeszcze tych dziesięciu sesji nie skończyłam, także nie wiem, ale jeżeli znacie jakieś podobne aplikacje do Headspace, to chętnie je przygarnę, no bo wiadomo, że nie za wszystkie aplikacje chcemy płacić, ale to naprawdę jest świetna, pozwala przez te dziesięć minut tak się zrelaksować, nie myśleć o niczym. I ja właśnie lubię sobie taką relaksację, taką medytację zrobić rano. Wstaję rano, przypuśćmy, już się umaluję i siadam po prostu przy biurku, odpalam tą aplikację i odprężam się. I to jest naprawdę fajny sposób na rozpoczęcie dnia. Może nie każdy ma na to czas rano, może lepiej wieczorem, to już zależy od Was, ale chciałam po prostu coś takiego polecić, bo żyjemy w ciągłym biegu i może czasami warto na te dziesięć minut się zatrzymać, także jeżeli Wy też używacie jakiejś takiej aplikacji, to polecajcie. Przyszedł czas na muzykę i ja w tym miesiącu, chciałam powiedzieć w tym roku, <laughs> w tym miesiącu mam do polecenia Wam dwie płyty. Pierwsza to jest to najnowsza płyta U dwa, która jest po prostu genialna, może nie lepsza niż poprzednie, ale bardzo mi się podoba.
Druga płyta jest to płyta Zeusa, jest super i po prostu ona jest super, <laughs> także musicie koniecznie ją przesłuchać. Kawałki znajdziecie na YouTube, ja Wam też podlinkuję. Zeus teraz też bywa w różnych miastach, także może skoczycie na jakiś koncert. Ja się wybieram w Toruniu właśnie w listopadzie teraz na koncert Zeusa, chyba trzynastego listopada. Nie może mnie tam zabraknąć, już mój drugi koncert w sumie Zeusa i bardzo się cieszę, bo ta płyta jest po prostu cudowna. Podoba mi się utwór Panteon, Kamienie i mury, Idealnie niedoskonały i w sumie wiele, wiele innych, także co tutaj dużo mówić, U dwa i Zeus, może trochę zróżnicowani ulubieńcy, ale ja słucham różnej muzyki, także postanowiłam, że dzisiaj Wam właśnie o tym powiem. To by było tyle, jeżeli chodzi o moich ulubieńców w tym miesiącu. Trochę kosmetyków, aplikacja, muzyka. Żadnych książek i filmów niestety w tym miesiącu Wam nie polecę, ale może coś się uda za miesiąc. Koniecznie napiszcie mi w komentarzach swoich ulubieńców, może coś ciekawego mi polecicie. Ja dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie i do zobaczenia. Pa!